Boisko przy bloku numer jedenaście na osiedlu Zwycięstwa miało zostać zmodernizowane już na początku tego roku. Termin wielokrotnie przesuwano ze względu na kilkukrotne poprawki wnoszone do projektu przez miejskich urzędników. Wydaje się, że przedsięwzięcie weszło w ostateczną fazę zmierzającą do realizacji. Ogłoszono właśnie przetarg, a na ofertę administracja czekać będzie do czternastego września. Jeżeli uda się go rozstrzygnąć, prace mogą ruszyć jesienią.
Boisko to, które stoi tutaj za nami, będzie wyposażone w nową płytę do gry, czyli będzie to nawierzchnia syntetyczna z trawy sztucznej, wielofunkcyjne do gry i w, w siatkówkę, w koszykówkę czy w piłkę nożną. Kompletne nowe ogrodzenie z piłkochwytami i nowe wyposażenie w te elementy do, do tych gier zespołowych. I cztery nowe lampy energooszczędne oświetlające płytę boiska. Więc no, zupełnie inaczej będzie się prezentowało, będzie to inna jakość użytkowania.
Część osiedla Zwycięstwa właśnie tutaj przy ulicy Połabskiej od wielu lat była niezagospodarowana. Mieszkańcy właśnie tej części zgłaszali nam uwagi, aby powstało z prawdziwego zdarzenia tutaj boisko wielofunkcyjne, tak jak przy szkole podstawowej. Dzięki wspólnym wysiłkom Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ, która na ten cel z budżetu przekazała osiemdziesiąt sześć tysięcy, a także Radzie Osiedla Zwycięstwa poprzedniej kadencji, a przede wszystkim też zarządowi P S M Winogrady, udało się złożyć wniosek grantowy. Niestety mieliśmy pewne problemy proceduralne, miasto zgłaszało uwagi i przez dłuższy czas właśnie nie mogła nastąpić realizacja, ale niedawno został ogłoszony przetarg i czternastego nastąpi ogłoszenie już, otwarcie zgłoszonych ofert i mamy nadzieję, że znajdzie się wykonawca, który właśnie zrealizuje tą inwestycję, bardzo ważna w tej części osiedla. Jak wspomniałem, wielofunkcyjne boisko przeznaczone do piłki nożnej, siatkówki, koszykówki. Nastąpi także wymiana opłotowania, postawi-, po-, tutaj powstanie także oświetlenie, tak aby w godzinach wieczornych mieszkańcy mogli korzystać i mamy nadzieję, że mimo właśnie tej epidemii, która panuje, to w sposób bezpieczny mieszkańcy właśnie będą mogli w tym roku już korzystać z tego terenu.
Prace projektowe trwały w roku dwa tysiące dziewiętnastym, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym no, projektant właśnie dokonywał oceny tych prac. No, trwało to, nie da się ukryć, bardzo długo i cieszymy się, że też między innymi po naszej interwencji tutaj jako Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ, po piśmie również do pana prezydenta miasta Poznania i przewodniczącego Rady Miasta pana Grzegorza Ganowicza, sprawa ruszyła z miejsca i przede wszystkim udało się rozwiązać wszystkie te problemy techniczne, które do tej pory wskazywał projektant. Także spółdzielnia może już spokojnie ogłosić i ogłosiła już przetarg, czekamy na jego rozstrzygnięcie. No i tym samym mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku, tak jak planowaliśmy, choć z opóźnieniem, bo plany były, że to boisko miało być już oddane na przełomie maja i czerwca, to, że się uda zrealizować to działanie w październiku lub listopadzie. No ewentualnie zakładamy też opcję, gdyby się nie znalazł żaden chętny, żadna chętna firma, o wydłużenie realizacji tej inwestycji, bo jest też taka możliwość, ale liczymy, że już teraz wszystko, mamy nadzieję, pójdzie z górki w tym temacie.
Na koniec przypomnijmy, że boisko zostanie zmodernizowane ze środków miejskich, ze zwycięskiego grantu, o który ubiegała się Rada Osiedla Nowe Winogrady Północ przy finansowym udziale P S M Winogrady.